Witam w kolejnym odcinku zagrajmy w Lionheart Legacy of the Crusader. I jak pamiętacie, skończyliśmy w tym miejscu. Gadałem z tym gościem, nic takiego nam nie powiedział, więc wynosimy się stąd. I wiecie co? Po prostu sorry za to, ale ja byłem za głupi na to, żeby wiedzieć, gdzie jest ten, no, jak on ma.
Echad un vistazo a mis mercancías. Confío en que las encontraréis en perfecto estado.
Gdzie jest... Poczekajcie. Oj, sorry, będzie strata synchronizacji. Sorry za to. No i tak, nie wiedziałem, gdzie jest ten bandyta Benoito, czy jak mu tam. Ale po obejrzeniu, niestety musiałem obejrzeć jeden z filmików Lionheart i znalazł, i dowiedziałem się, gdzie on jest. Teraz tam pójdziemy. Sorry za to, naprawdę. Nie chciałem tego robić, ale sami wiecie, byłem taki głupi, że musiałem. Bo nie zauważyłem, że na dole jest. Ojej. Nie się.
Será mejor que no esté fuera mucho tiempo. Si no, el capitán me encerrará en la bodega.
Co to? Mhm. Inkwizycja. Czy masz w sercu wiarę, czy szukasz ścieżki pobożnych? Kim jesteś? Pobożnych? Prawdziwi pobożni kroczą ścieżką prawdy. Nieustannie szukają okazji, by służyć wyższej sprawie. To wyboista ścieżka, ale
Bueno, pareces el tipo de hombre que puede reunir más de 2 monedas de oro.
że jak mogę ruszyć ścieżką pobożnych? Tam.
Os doy la bienvenida.
Zabił go. A, jednak nie. Ucieka. Uciekł. Dobrze. To ten bandyta jest tu. A, i przysięgam. Chyba, że... Dobra, jest. Benito Oprych. Poczekajcie. Zapisz grę. Tak w razie czego, jak nie zdołam go pokonać.
Ha. Są zbyt zajęci, żeby przyjść do mnie w taki sposób, że możesz mnie powstrzymać w pojedynkę? Możesz po prostu opuścić tę okolicę w pokoju. Odejść? Co to za szaleństwo? Rozumiesz? To moja aleja. Dlaczego miałbym stąd odejść? Musisz zapłacić, żeby iść dalej. Jeśli nie zapłacisz, <clears throat> nigdzie nie pójdziesz. Co? A, zrozumiano? Okej. Sorry. A, zauważyłem, że tutaj jest tłumaczenie. Wcześniej nie wiedziałem. Opłacę ci, nie chcę pomóc. A co będzie, jak nie zapłacę? Dobrze. Najpierw pokonamy wrogów. Nie będzie problemu. Że Benito kasa. Okej. Wychodzi na to. Dobra. A nie, dobra. Wow. Udało nam się. Coś tu znaleźliśmy.
Daremos cualquier clase de ayuda que podamos conseguir en esta ciudad.
Strzał rzezi. Yeah. Dobrze. Mam nadzieję, że nie mówię za cicho. No chyba, że nie chcecie mnie słuchać, to dobrze. A, tu jesteś. Balome jakiś. Na co się gapisz, co? Jesteś z tym strażnikiem, który mnie zdzielił, czy to po prostu... Czy po prostu przychodzisz się ze mnie naśmiewać? Co się wydarzyło podczas ukazania? Nie wyglądasz na człowieka. Czym jesteś? Kim jesteś? Aha. Jestem Sylwanem. Aha. Istota skażonej krwi inkwizytorzy pogrążają takimi jak ja. Moja matka, choć w części ludzka, miała we krwi pierwiastek ognia, który przeszedł także na mnie. To moje przekleństwo.
Dobra. Nie będziemy mu nic takiego ten. Czekajcie.
Ron.
Kim jesteś?
Ron y un baño, sí.
Zaraz przybyłem. Co to za stwory? Aha, no dobrze. Utopiec, ja. Nasi przyjaciele. Kiedyś
Bueno, pareces el tipo de hombre que puede reunir más de dos monedas de oro.
w taki sposób to są to co teraz tak. Powiedz o utopcach. Chcę się coś spytać. Jak się nazywa?
Puedo conseguir todo lo que necesites, te lo aseguro.
Mhm. Gdzie miejsce?
La mar está revuelta en esta época del año.
Jeszcze raz. Stworów. Cóż to za zajęcie? Rzeźby cenne.
Aceptaremos cualquier clase de ayuda que podamos conseguir en estos días.
Mhm. Okej. Znacie. Byliśmy na rybach nad rzeką za miastem złapał go wodne stwory i wyciągnąłem wodę.
Echad un vistazo a mis mercancías. Confío en que las encontraréis en perfecto estado.
Musimy uciekać, okej. Dobra. Żegnam. Czekajcie. Dobrze.
¿Puedo preguntaros qué habéis venido a buscar?
Jeżeli myślicie, że ja chcę jak najszybciej przejść tę grę, to się raczej mylicie. Mi nie zależy na szybkim przejściu gry. Ja po prostu chcę jak najszybciej ten.
Bienvenido.
Nie? Mam nadzieję, że idę dobrze. O.
¡Cierra la boca, ramera!
To nie są. Kto ty gościu? Groźny warkot. Jej. No, sprzedamy coś. O.
Kupiec lub. Chętnie zobaczę. Osobiście mogę cię zapewnić, że na pewno się nie zawiedziesz. Okej. Co możemy sprzedać? Możemy na pewno tobie sprzedać. To możemy się potargować trochę? Nie, niestety, sorry, ale nie możemy. To są różne mikstury. Okej. 1000? Może kupimy to. A poczekajcie, to jest 10 plus 3. Ogień zimno to odporność na ogień zimno 15 plus 5. A tak. Kupimy to. A to sprzedam. Sprzedaj. Okej. To. Do widzenia.
Aquí no hay más problemas que los que causéis vosotros.
I teraz ekwipunek. A. Jakby co, ja mam włączone szukanie pułapek i ukrytych drzwi. No dopiero praktycznie niedawno to zauważyłem, więc wiecie, nie? Masakra. No, mam piękną zbroję. Ha, ha, ha. Nikt nam nie podskoczy. No cóż. Tutaj pewnie znajdzie się taki ktoś, kto jednak to by zrobił. No cóż. To już zbliżamy się do końca odcinka. No. Więc... A, jakby co? W chwili, kiedy to nagrywam... Sorry. W chwili, kiedy to nagrywam.
Well now, how goes your task? Have you found that street urchin yet? I must say I'm impressed. You have earned my trust and proven your convictions. I will sponsor you for the initiation trials. Go speak with Lord Javier in the cathedral to begin the formal initiation for knighthood.
Lord Jakiś tam. A katedra gdzie? To jest on? To jest on? Nie. I kolejny problem. <laughs> To może być on. Jesteś strażnik katedry. Tak. W takim razie możesz wejść. Wielkie dzięki. Jeju. Jak chroniona ta katedra. I jakby co, czasami mam te głupie, te takie... Wiecie, o co mi chodzi, nie? O, mam pytanie, a tu. Strefy synchronizacji.
Welcome to the Barcelona Cathedral, traveler. I am Lord Javier Fernandez of the Knights Templar.
Tak, wiem, że ty jesteś tym lordem.
How can I be of service? Ulrich is a shrewd judge of character, so you must possess some great potential.
Coś więc potencjał
Are you sure you want to become an initiate?
przystąpić do nowicjatu.
The life of a Knight Templar is not all honor and glory. It is a hard, ascetic life. We have many duties and responsibilities to safeguard the peace of Europe.
Ascetyczne życie. Mamy wiele obowiązków związanych z strzeżeniem pokoju w Europie. Chcę wstąpić doskonale.
Very well. Every initiate is required to donate 1,000 gold to the order.
Każdy musi złożyć
Do you have the gold, or do you need more time?
zakonowi ofiarę w wysokości 1000 sztuk złota. Masz tyle złota. Czy może potrzebujesz więcej czasu na jego zrobienie? Mam tyle.
Very good. You are now an initiate of the Knights Templar.
Dobrze, jesteś
In order to be knighted, you will need to complete quests for the order to prove your honor.
w nowicjacie zakonu templariuszy. Aby zostać wpasowanym na rycerza, musisz wykonać misje, które dowiodą twojego honoru.
Seek out Esteban at the Wilderness Crossroads and do as he asks.
Poszukaj Estebana na rozdrożach to, o co prosi.
Return to me when you complete his tasks. Good luck, Initiate.
Estebana na rozdrożach. Nawet nie wiem, gdzie to. Wróć do mnie, kiedy wykonasz.
What would you like to ask about? Good fortune to you.
Życzę szczęścia. Dzięki, że życzysz szczęścia. Odzyskamy to złoto, nie martwcie się. Na razie nie potrzebuję nic kupować, sprzedawać. No, spokojnie. Na razie jest dobrze. Na rozdrożach. Tylko gdzie są rozdroże?
Pomysł. Wyjdziemy z zamku, co? Miło odmiany. Wreszcie Barceloną będziemy żegnać. Żartuję. Znaczy, no pożegnamy ją później. Ła. Sorry.
Bienvenido, amable cliente. Para ti solo lo mejor.
No, dobra. Na rozdrożach. Chyba wiem nawet gdzie, ale... Znaczy, gdzie go szukać. W sensie o to. Nie, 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 tu nie, tu nie, tu nie, tu spokojnie. Brama jest tu. Zapomniałem przecież. O, widzicie, to może być to.
Salam. I see you are a newcomer to this city, such as I. What? Farewell then.
Spokojnie, oni tu nie ćwiczą, więc odejdźmy. Czekaj, popatrzymy sobie. A, bracia to są. Gdybym wiedział, gdzie jest ten Esteban.
Well fought, my brothers. A fine duel.
Na rozdrożach.
Nada como una temporada en tierra. Tan solo necesito una botella de ron y una buena moza sobre mis rodillas.
Jejku, znowu szukanie czegoś, czego nie wiem gdzie szukać. On? Inkwizytor, dobrze. Do widzenia, inkwizytorze, nie chcemy ciebie znać. Miejmy nadzieję, że będzie to coś fajnego. A, <laughs> dobrze. Dobrze wiedzieć. Naprawdę coś superowego, nie? Nie da się tu wejść. Znowu mana. A. Pójdziemy do Da Vinciego.
Well fought, my brothers. A fine duel. Ha!
Czy oni tak co chwilę będą?
Bueno, pareces el tipo de hombre que puede reunir más de dos monedas de oro.
Znaczy, jak pójdziemy do Da Vinciego, to wtedy już... Sorry. No wtedy już spokojnie kończę odcinek.
Bienvenido, amable cliente.
Oczywiście jak jeszcze znajdziemy Da Vinciego, bo ja już szczerze mówiąc zapomniałem, gdzie on mieszka. Coś mi się mówi, że tu niedaleko. Możliwe, że tu... Nie, to nie tu. A, to może być tu. To chyba tutaj, tak. Ała.
Tak, dobrze, dobrze, dobrze.
Always a pleasure to see you, my friend. What can I do for you? Arrivederci.
Dobrze, żegnaj. O, widzimy tu coś. Odkurz zabawkę. Napis. Dla C. C, C, czyli C, E, C, C, A. Kontynuuj. C, E, C, C, A. To mogą być nuty. C, E, C, C, A. C, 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 K, A, klawisz delikatny. O, widzicie? Dobrze. Jesteśmy hardkorami. Da Vinci. To są wynalazki Da Vinciego. Zamknięte. No to otworzymy. Skoro zbyt skomplikowane, to może to.
Bravissimo! A moving performance on the viola organista, I should say. I know you are extremely clever, but I suppose I should watch you a bit more closely, eh? <laughs> You might as well look around and pry into my secrets.
Dobra.
Try not to break my siege engine. That one is particularly dangerous.
Nie wiedziałem, że to Da Vinci. Sorry. Pewnie coś źle przeczytałem. Może znajdziemy to coś. Co? A, już. Widzicie? Jesteśmy hardkorami. Od razu znaleźliśmy. Czekajcie. Okej. A widzicie? Jak to znajdziemy? Pamiętajmy na przyszłość. C, E, C, C, A. Okej? Zapisać nie mogę, sorry. Ale cóż, czekajcie. Jeszcze raz.
Oj, sorry, moja szyja. Moja biedna szyja. O, już. Nadrabiamy, nadrabiamy. Okej. A jeszcze tu? Skrzynia? O, nadrabiamy, widzicie? Nadrabiamy. Już nadrabiamy kasę. Czekajcie. Ekwipunek. O, kościste berło. Pierścień na pewno. A to? A, to jest jako broń. Czekajcie. A nie. Czekaj, teraz antidotum pełnego wyleczenia, ducha, skradania się. Wampiryzm. Oj, sorry, sorry za stratę. Straciłem synchronizację, tracę synchronizację. Przepraszam was za to, przepraszam. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Ale już chyba odzyskam, bo... Dobra, odzyskam synchronizację, więc spoko. Ej. Dobrze. A, książka. Historia smoków. Yeah. Jesteśmy hardkorami. Znaczy nasza postać jest hardcorem, ale mniejsza z tym. Czekajcie, czy coś możemy... Aha. Okej. Dobrze. W tym miejscu kończymy. To było wiadomo co zagrajmy w... Wiadomo w co. Na samym początku mówiłem. Mówiłem do was ja, czyli KAMILSVR. Jakby co, wszystko z dużych liter, nie? No to do usłyszenia, cześć, do następnego odcinka. Nie wiem, jak to będzie. Sorry, nie wiem, naprawdę. Nagrywam 6, więc wiecie, nie? No, początek szkoły, więc jeszcze mogę nagrywać, a dalej już wiadomo, nie będę mógł za bardzo. Jeszcze sprawdzimy ekwipunek. 404, widzicie? Już nadrobiliśmy straszliwie dużo kasy. To cześć, do następnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli tak, to możecie subować, ale nie musicie. Jeżeli nie, to nie oglądajcie. Taka moja rada. No to... A, jakby co. Ci użytkownicy, którzy piszą strasznie głupie komentarze, takie no, w których obrażają kogoś, coś, nie? Czy mnie, czy kogoś tam, zostaną... Poczekajcie, zostaną... Czekajcie, co zostaną?
Taką fajną nagrodę, czyli usunięcie ich komentarza i zablokowanie użytkownika na moim kanale. Więc ostrzegam tych, którzy piszą takie złe rzeczy. Nie toleruję tego na moim kanale, ani na moich filmikach. I po prostu sorry za przedłużenie, ale teraz tak. Cześć. Nie? No, cześć.